Witajcie kochani, z tej strony Ewa Rożnowska, Kody Świadomości. Moi drodzy, co to jest rok uniwersalny, osobisty i numerologiczny, tłumaczę w osobnym odcinku, do którego serdecznie zapraszam. Pozwoli Wam zrozumieć, który rok w jakim stopniu może wpływać na Wasze życie oraz jakie trudności bądź możliwości każdy z nich dla Was będzie niósł. Dzisiaj skupię się typowo na roku uniwersalnym 2023, ponieważ właśnie 25 września rozpoczynamy nowy rok numerologiczny. Dla wszystkich nas będzie on pod wibracją 7, ponieważ sumując rok 2023 otrzymujemy mistyczną liczbę 7. Uważnie przyjrzyjcie się aspektom płynącym z tego roku, szczególnie ci z Was, którzy mają dodatkowo rok osobisty i numerologiczny, również o wibracji 7. Zawsze takie układy potęgują konkretne wibracje. Tak jak wcześniej wspomniałam, że liczba 7 uważana jest za wibrację mistyczną, więc ten rok dla nas wszystkich da szczególne możliwości, a wręcz konieczność zajrzenia w głąb siebie. Tematyka duchowości stanie się dla wielu z Was tematem przewodnim, ponieważ zewnętrzne energie będą w Was prowokować wewnętrzne procesy oraz sytuacje też wokół Was, aby zmierzyć się w końcu ze swoimi słabościami. Dlatego lepiej podjąć pracę nad sobą w tym czasie świadomie. Wtedy, moi drodzy, wszystko pójdzie dużo szybciej i owocniej. To bardzo też dobry czas na refleksję, rozmyślania, analizowania i planowania strategii względem siebie i swojego najbliższego życia. Uniwersalny rok 2023 na planie globalnym pozwoli wielu naukowcom na lepszą analityczność i wglądy, więc możemy spodziewać się wielu nowych odkryć z różnych dziedzin, w tym też z dziedzin duchowości. Z drugiej strony siódemka charakteryzuje się samotnością, odosobnieniem, kontemplacją. W związku z tym takie energie będą uderzać w społeczeństwo, tym samym powodując różnicowanie poglądów, podział ludzi, a przez to konflikty. Z kolei bunt ludzi może też nasilić się choćby z faktu, iż wibracje 7 mogą sprawiać u ludzi opadnięcie klapek z oczu. To, co do tej pory było niedostrzegalne, nagle stanie się jasne, a wszelkie manipulacje i kłamstwa zaczną być wyczuwalne przez ludzi dzięki wyostrzeniu się intuicji. Siódemka to również izolacja, moi drodzy, więc mogą pojawiać się ponownie ograniczenia społeczne, które utrudnią nam codzienność i spowodują frustrację. Rok 2023 warto dodatkowo zinterpretować pod względem wszystkich wartości liczbowych zawartych w tej dacie. Od razu widzę, że może to być rok procesów sądowych, rozstrzygania wszelkich sporów. Na planie globalnym z kolei może dojść do wyłonienia się afer politycznych, które również mogą zakończyć się procesami. Ponadto mamy w tej dacie dwie dwójki. To daje nam informację, że relacje międzyludzkie staną się bardzo ważne, ale właśnie też w kontekście dyplomacji i mediatorstwa.
Liczba 3 w tym roku łagodzi z kolei pozostałe liczby, dając odrobinę radości, optymizmu i otwartości na przyjemności. Jest jeszcze dość ważna wibracja w tej dacie, to liczba 20, która według moich badań i odkryć jest bardzo silną mistyczną wibracją. Osoby nią obdarzone są bardzo wrażliwe na wszystko, co się wokół nich dzieje. To bardzo często osoby nadwrażliwe energetycznie i duchowo. Jednak jest jeszcze jedna dość istotna wada tej liczby, mianowicie daje dość często upartość oraz mocne osadzenie się w wybranej ideologii bądź religii, powodując u niektórych tak zwany fanatyzm religijny bądź ideologiczny. Przekładając to na plan globalny, możecie wiedzieć, czego możemy spodziewać się na świecie przy takiej wibracji i energii. Jest jeszcze jedna dość ważna cyfra, to 0. Cyfra 0 w numerologii to zarazem magiczna wibracja, taki trochę as w kieszeni, który pozwala nam przekształcić tak, nam ją w dowolną energię w naszym życiu, ale z drugiej strony to często braki. Zatem dla jednych to będzie rok strat, dla innych nowe pozytywne możliwości. To, jak wykorzystacie ten rok, tak naprawdę zależy głównie od Waszej cierpliwości, spokoju i rozsądnemu podejmowaniu decyzji. I tego Wam w tym siódmym roku numerologicznym życzę. Do zobaczenia.